Już po raz 11 odbył się plener malarsko-rzeźbiarski zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku. Tym razem inspiracją do tworzenia niesamowitych dzieł była miejscowość Brzozowa, gdzie w gospodarstwie agroturystycznym państwa Gądków artyści, malarze i rzeźbiarze pracowali przez cały tydzień.
Już po raz 11 gościliśmy artystów, malarzy i rzeźbiarzy na plenerze malarsko-rzeźbiarskim, który odbył się tym razem w Brzozowej. Plener trwał od 28 czerwca do 2 lipca. Tematyka prac, jak tu widać na banerze, to jest historia i teraźniejszość. Bardzo dużo tej historii tutaj właśnie mamy na terenie Brzozowej, co też widać na niektórych obrazach.
W tym roku w Brzozowej 11 już plener malarsko-rzeźbiarski. Państwo są na tych plenerach już od dłuższego czasu. Proszę powiedzieć, jak oceniacie Państwo tegoroczny plener?
Tegorocznym plenerem mogę powiedzieć, że jesteśmy zachwyceni. Oczywiście zawsze było pięknie i wspaniali byli organizatorzy, ale tutaj jakieś nowe inspiracje, nowe tereny. Poza tym przemiła atmosfera gospodarzy stworzyła nam warunki do malowania. Poza tym przepiękne są tutaj tereny. Nie przypuszczałam, że w Gromniku oprócz Polic jeszcze można znaleźć tak cudowne miejsca. A największą walorem jest to, że tutaj w ogóle nie ma samochodów, że jesteśmy otoczeni lasami, że jest leśna zwierzyna i koncert ptaków. Codziennie wieczór słuchamy cudownych ptaków.
Tu jestem w tych okolicach trzeci raz w ogóle, ale czuję się tak jak u siebie. To znaczy więcej razy, ale na plenerze trzecim, a czuję się tak jak u siebie. Te okolice mi się tak podobają, przypadły mi do gustu i zawsze mówię, że tu jest super i atmosfera oczywiście. Wszystko jest fajne. Dostałem konkretne zadanie do wykonania, no i jeszcze dzisiaj, powiem szczerze, muszę trochę dopracować dół, bo to jest największa z tych rzeźb, także wymaga dość dużo pracy, no ale to, co widać, to udało się zrobić, więc może jest dobrze, idzie to w dobrym kierunku. To jest pan, który był podobno w Gromniku, tak, w takim dworku Właścicielem tego dworku i był rektorem na wyższej uczelni. Ja nie znam tej historii całkiem, no ale Przychocki nazywał się.
No ja zrobiłem akurat dwóch krakowiaków, ten skrajny i ten, taką kapelę. Była taka myśl właśnie, żeby te rzeźby nie były duże, żeby można było je na dekorację, na scenę, na przykład przy różnych uroczystościach, żeby je można było postawić. I no myślę, że udało się w miarę to zrobić.
Tematem tegorocznego pleneru była historia i teraźniejszość uchwycona pędzlem oraz dłutem przez pasjonatów sztuki, dzięki którym powstały przepiękne prace. Wystawa 11. pleneru malarsko-rzeźbiarskiego odbędzie się we wrześniu w Gminnym Ośrodku Kultury w Gromniku, na którą już dzisiaj serdecznie zapraszamy.